Moi drodzy, jesteśmy w Energylandii, idziemy na pierwszą atrakcję, chowam rzeczy do szafek i zaraz do was wracam. Jak widzicie, byliśmy po pierwszej atrakcji. I to w dodatku wodnej, więc już cyfry wyszły na wierzch. Sali mokrzy. Teraz mnie ciągną chłopaki, bo chłopaki tu już w ogóle byli. Ja tu jeszcze nigdy nie byłam. Więc tak. No. Ludzie wychodzą szczęśliwi, ja trochę mniej. No ale zobaczymy. Bo ja się, Kamil to był w ogóle cztery razy, ja się chyba z dwa. A ja w ogóle nie lubię takich rzeczy, ale robię to dla nich. Więc idziemy <laughs> dalej. Ale
Miało jeszcze gorsze.
teraz czekamy do Formuły jeden. Zobaczymy, czy teraz przeżyje. Jeden, drugi. Teraz jesteśmy tutaj przy Majanie, chyba tak to się nazywa. I to jest po prostu strasznie długie, strasznie długie. I ludzie, wierzcie, krzyczą, ja pierdolę, ja pierdolę. Już teraz na formule, na formule mi się bardzo podobało. Eee, według mnie to było super, ale tutaj jak się wisi do góry nogami, to mi się to nie podoba w ogóle. Więc ja się poszedł z Kamilem, bo są w ogóle z Jasiem, z chłopakiem i z kuzynem. I oni poszli, a ja, ja stałam już w kolejce, ale tak patrzyłam na to, jak ludzie krzyczą. To jest strasznie dużo, wiecie, tych obraceń do góry nogami. Nie. Stwierdziłam, że nie jest dla mnie i czekam na nich. Ja teraz chcę iść bardzo na tą anakondę, na ten spływ, bo to jest takie, wiecie, luzackie chyba. Ale Jasiek mi powiedział, że jak już przejechałam przez formułę, to już jeszcze tylko hyper, Hyperion jest straszniejszy. Ale no ale to powiedziałam, że nie pójdę na Zadrę. Troszkę chlapnęło, ale jak się domyślacie, nie pójdę na Hyperiona na pewno. I na Zadrę. I na coś nie będę miała ochoty, bo ja stwierdziłam, że zmuszać się nie będę. Tam czekają, Kamil się nawet patrzy. No i więc będę ich nagrywać, może jak się uda. Ja jestem taka spokojna, ja bym mogła iść na to. I chciałabym iść jeszcze na też takie wodne, są takie kółka, gdzie się siedzi, bo ja lubię takie wodne rzeczy. Więc jakby jestem nudziarą, okej? Jakby dla mnie za dużo adrenaliny to nie jest wcale fajnie. O, już tam są! Więc ta kolejka szybko idzie, więc spoko. No i nie wiem, na jakąś kolejkę na pewno jeszcze pójdę, tylko no po prostu się boję. Byłam raz w Gardalandzie i tam mi się podobało, ale musiałam naprawdę jechać kilka dobrych razy, ale właśnie pamiętam, że byłam, że mi się podoba na takich, jak się siedzi i nogi masz jakby, jak nogi mi zwisają, byłam na takiej jednej i właśnie w Gardalandzie, we Włoszech i tak mi tam nogi powywijało, w sensie nie nogi, tylko głowę i potem mnie strasznie bolała głowa, szyja, więc ja stwierdziłam, że takie nie jadę, bo to po prostu obraca. No dobra, tu się jedzie, właśnie zaczął się jakiś przejazd. I teraz jest najgorzej. Raz.
Nie wiem, czy ludzie coś nie krzyczą. Są tylko ta, są tacy ludzie, którzy krzyczą cały czas, albo są tacy, którzy w ogóle nie krzyczą. Więc no i będę tutaj patrzeć, czy Jasiek z Kamilem jadą. Ale nie wiem, tak dużo gadam, gadam, po prostu się stresuję, no naprawdę. Tam jeszcze widzę jakąś fajną kolejkę. No bo zaczyna chlapać, bo to chlapie tutaj z tego. No i co, moi drodzy? Zobaczymy. Bo ja ogólnie dlaczego tu przyjechałam, możecie zapytać. Ponieważ Jasiek mnie nakłonił, ponieważ on bardzo chciał, ponieważ... E, ponieważ tak. Więc obiecałam mu, że kiedyś pojedziemy, więc jesteśmy. A jeszcze wzięliśmy Kamila, bo właśnie w sytuacjach takich jak ta, on nie będzie musiał jechać sam, tylko pojedzie z Kamilem, a że Kamil uwielbia Energylandię, no to yes. Więc ja na tym wyszłam na plus. I mówię wam, no po prostu stresuję się jak nic, byliśmy na Aqualantisie, na Formule jeden. Na Formule jeden mi się chyba bardzo bardziej podobało niż na Aqualantisie, mimo że była, wiecie, wodna i niby jest mniej straszna, ale jakoś tak, nie wiem. W ogóle jeśli ktoś z was był Energylandii i to ogląda, odpowiedzcie mi, jakby, uf, jakby ufacie w ogóle tej zadrze, jakby, o, poczekajcie, bo patrzę, czy nie jadą teraz. Patrzę po butach, to od razu się ogarnie, czy to oni, czy nie. Dobra, jeszcze teraz nie jadą, pewnie pojadą w następnym, ale jak wy ufacie temu drewnianemu, że to się nie zawali, że to przeżyje, że w ogóle przeżyjecie? Nie wiem, ja po prostu się boję tego, że, że coś, wiecie, że na przykład, nie wiem, albo ja zemdleję, albo po prostu... Nie wiem, boję się wszystkiego ogólnie. Od czterech lat zrobiłam się taka, że się boję wszystkiego, naprawdę. I od czterech lat, czy odkąd jestem z Jaśkiem, bo on teraz on dużo rzeczy robi za mnie, się tak opiekuje, tak to wiecie, bo on taka... I się wszystkiego, niczego się nie bałam. Teraz wszystkiego się boję, więc ups. I powiedzcie mi, jak wy temu ufacie. Ja bym się na to nie weszła. Już prędzej bym przyszła na Hyperiona niż na to, ale to chyba ktoś musiałby mnie naćpać naprawdę. Ale nie ma szans, żeby na Hyperiona. Chłopacy powiedzieli, że idą, no ale ja oczywiście nie. Więc cały dzień będzie wyglądać tak. Vlog będzie cały z Energylandii. I cały dzień spędzimy tutaj. Śmieszne, bo już trzy kolejki zdążyły przyjechać. O, jadą! Jedzie! Stary z Kamilem jadą pierwszym tym. No, oni są takie kozaki po prostu, że ja to nie mogę z nimi, naprawdę. To zawsze mnie przekona, czy dlatego właśnie tak samo na formule chcieli iść do pierwszego rzędu, ale się nie udało, bo ktoś tam inny zajął, no nieważne, za późno weszliśmy, nie wiem. Jasiek siedział ze mną, ale tak to bo oni, oni chcą iść do pierwszych rzędów, oni są naprawdę nienormalni według mnie, ja nienawidzę takich rzeczy. I jadą! Jezus Maria, <laughs> oni są nienormalni.
Byliśmy teraz na Anakondzie, takiej wodnej znowu. Jasiek jest znowu cały mokry. Kamil też. I tam było fajnie. Tam było bardzo fajnie, tam nie było strasznie. A teraz pewnie idziemy na jeszcze gorsze jakieś rzeczy. Teraz, moi drodzy, byliśmy na ekipie. No, w przód było fajniej niż w tył. Zależy, gdzie się siądzie. Ja tak siedziałam w trzecim od tyłu, chłopaki oczywiście siedzieli w ostatnim, żeby tam były jakieś wrażenia. Teraz idziemy na Abesusa. Czy się boję? Trochę tak. Na pewno się boję nawet, żeby tak powiedzieć. Ale to chyba już będzie taka moja dzisiaj ostatnia taka, wiecie, mocniejsza kolejka. Bo już na Zadrę na pewno nie pójdę, na to czarne największe też nie pójdę już na, na, na Hyperiona nie pójdę. Więc jeszcze pójdę na to. Szafki depozytowe. Aha, okej. No więc, moi drodzy, Jasieńkowi się podoba, ustawili się nawet do zdjęcia, a ja wyglądam tak. A oni? Nie wiem. Boję się. Idziemy teraz na tego potwora. Tak? Tak. Jesteśmy teraz po tej drugiej jakby stronie. No, zobaczymy, ja już się boję, ale co mam zrobić, moi drodzy? Nic nie zrobię. Żeby im tylko sprawić przyjemność. Byliśmy, na czym byliśmy, Kamil, teraz? Na Abesusie. No, ja nie... A, Twister, teraz idziemy na Twistera. Byliśmy na Abesusie, jeszcze teraz sobie zjedliśmy po, po drodze lody. No, ja się lubię, to było jego ulubione. No, dokładnie na tym byliśmy teraz. Takim dużym niebieskim. No, powiem wam, że... Mm, no, ja się bardzo bałam. Pan mi jeszcze w kolejce powiedział, żebym... E, bo stałam sama, Kamil chciał z Jaśkiem jechać w ostatnim i pan powiedział, żebym ja przeszła do przodu. Ja powiedziałam, że ja nie pójdę do przodu. Dobra, musimy wkładać rzeczy do szafek. Pan mi powiedział, żebym szła do przodu. Powiedziałam, że pana nie pójdę do przodu. No i na szczęście mój Jasiek mnie wybawił, bo przyszedł od Kamila i Kamilek poszedł do przodu, a ja mogłam zostać z tyłu tam, gdzie byłam, bo naprawdę się strasznie bałam i nikt tego nie zrozumiał. Więc idziemy teraz na Twistera. No i moi drodzy, to, to po prostu było tak długie, po prostu trzepało góra dół. Ja uff. Powiedziałam, że już tam nie pójdę, miałam atak paniki jak nigdy przed tym, więc teraz byliśmy na takim kółku, które się kręciło, ale było serio dość wysoko, więc no oni się nie bali, oni się niczego nie boją. Ale ja już trochę bałam. No wiecie, siedziałam sobie w kapturze, wszystko, było mega wysoko. No, no nie, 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 to jest takie rzeczy. To będzie film narzekania, a oni będą się przez cały film cieszyć, a ja się będę przez cały film narzekać, że się boję, bo się boję, okej? Tak, ale tamten to był najgorszy, tam Abesus chyba, czy coś. Ale teraz chłopaki idą na zadrę, ja sobie poczekam na dole. O, no ja też. I... <laughs> Pa!
I... A ja sobie już odczekam. O, patrzcie, jakie to ma prawo w ogóle funkcjonowania. Straszne. Fajnie, że jest taka tablica i pokazuje, ile się czeka. Nie wiem, czemu nie chcę tego pokazać w telefonie, ale e, pokazuje, ile się czeka do danej kolejki, więc według mnie bardzo spoko. I Jasiek z Kamilem poszli już tam właśnie do kolejki na Zadrę, może go zobaczymy nawet. I nie wiem. A... Będę im machać, więc będę tutaj stać i czekać, aż, aż przejadą i będę to obserwować, bo to dla mnie jest mega podejrzane. Ten tam dwójka mędrców. Nie wiem, czy to mogą być oni, ale na nich czekam zdecydowanie. Eee, nie, nie ma ich. Że naprawdę jak patrzę na tych ludzi, jak oni jadą, to ja dziękuję Bogu, że ja po prostu tam nie jadę. Możecie mnie nazwać, że jestem beznadziejna, ale naprawdę nie wiem, czy takie rzeczy, nie wiem, czy takie rzeczy, naprawdę. Dobra, dalej tu siedzę i czekam, aż oni będą. Minęło już tak z czterdzieści minut. Jeszcze w międzyczasie wypiłam sobie piwko zero i tak dalej. I w międzyczasie, czekajcie, mam zobaczyć, czy będą teraz. Chyba ich nie ma, ale w razie czego to tu nagram. Nie wiem, wydawało mi się, że to nie oni, ale ja już nie. Nagrałam, ale to nie byli oni. <laughs> Bo wiecie co, w międzyczasie była w ogóle jakaś przerwa też tej Zadry i nie jeździła żadna kolejka. Najpierw jechała pusta kolejka, potem nie jechała żadna e, przez jakieś dziesięć minut. A pół godziny temu napisali, że jeszcze piętnaście minut, tylko to było jeszcze przed tą przerwą. I teraz pojechały dwie, w sensie z ludźmi. No i może już następnej będą, no bo bez jaj. W ogóle nie wiem, czy to widzicie, ale tak jak się te chmury ruszają, to wygląda, jakby ta Zadra miała się zaraz zawalić. I ja mam tak cały czas. Straszne. Ja po prostu nagrywam randomowych ludzi, bo chcę ich nagrać, a to dalej nie oni. A wiecie, a to jedzie tak szybko, że nie jesteśmy w stanie, chyba? Chyba to nie oni, nie wiem. Ładne niebo. Albo zrezygnowali, albo nie wiem, mam nadzieję, że już zaraz będą. I znowu nie jechali. Ja po prostu nie rozumiem, jak można sobie, może jestem jakąś nudziarą, ale wiecie, ludzie po prostu trzęsą się, wrzeszczą. No ja sama tak robiłam. Tylko ktoś to robi na własne życzenie. Tak samo ja na przykład nie jestem osobą, która by kiedykolwiek, wiecie, chciała na przykład skoczyć z, ze spadochronu, czy na bungee, nie, to, to nie mój klimat w ogóle, więc dalej czekamy. Kolejny wyjeżdża, mam nadzieję, że to oni. W ogóle jak ci ludzie tutaj zjeżdżają, wiecie to, no to patrzę, bo jeszcze mi się wydaje, że to się przechyla przez te chmury i ja już mam dość, a co dopiero ludzie, którzy tam są, no. O. Znowu nie oni, nie wiem, może oni zrezygnowali, no. A wiecie, już telefony schowali pewnie w szafkach. Nie wiem, mam dość.
I to znowu nie byli oni. Dwa razy pod rząd. Zaraz minie godzina, jak ich nie ma, więc dobrze, że sobie gadam tutaj do was, bo naprawdę bym nie miała co robić. Może to oni. To znowu nie byli oni. Jak za dwie kolejki ich nie będzie, to autentycznie zacznę się martwić. A najlepsze jest, bo mój Jasiek ma ciemną koszulkę zieloną, ale ciemną. Kamil ma białą, więc po prostu szukałam osób, które siedzą razem i mają biało-ciemne koszulki. Więc może kiedyś doczekam. Oj, ale patrzcie, jak mi włosy się sterczą. Ups. Tutaj mogli być oni, ale było tyle osób w biało-czarnych ubraniach koło siebie, że nie ogarnęłam. A myślę, że bym poznała starego z kilometra, nie? Ale nie widzę. Więc jeśli nie będą następnym, to znaczy, że mogli być oni. Yy, stary już do mnie dzwonił. Już zjechał, więc <laughs> musiałam ich jakoś ominąć albo stwierdzić, że to musieli być oni, a nie byli, nie wiem. Nie wiem. Czekam i zaraz wam pokażę, co sobie zamówiłam na obiad, bo się nie mogę doczekać. W ogóle zaczął padać deszcz, więc się chowam pod deszkiem. Patrzcie, mam churrosiki na obiadek. Czekoladkę do tego, no mniam. Zjadłam moje churro... churro... Zjadłam moje churroski. Jasiek z Kamilem sobie zamawiali kebaba, ale czekaliśmy chyba... Bo chyba z godzinę... Ja nie wiem, czemu ten pan tak się drze na całą Energylandię. Ale czekaliśmy chyba z godzinę w kolejce, żeby sobie zamówili tego kebaba. A teraz czekamy, aż im się zrobi. I przyjdą tu przy do mnie, za... zarezerwowałam im miejsce, więc... Czekam, jestem już mega zmęczona i też w sumie mam ochotę na coś słonego na obiad właśnie. Ale może jak będziemy wracać, sobie kupię halloumi. Nie wiem, bo i tak dzisiaj jadę jeszcze do Jaśka. Nie wiem, straszny, straszny chaos, jestem już taka zmęczona. A jeszcze ja prowadzę, w sensie ja wracam, no już jak ich wzięłam, no to wiecie. A no strasznie zmęczona jestem, a jeszcze ja idę na pewno na jedną atrakcję, a może oni na więcej, nie wiem. Bo ja naprawdę już nie mam siły totalnie. Więc czekamy. W ogóle strasznie już wieje, jest zimno, jest późno, znaczy późno. Jest piętnasta trzydzieści, więc wiecie, nie najgorzej, ale już jestem tylko zmęczona, a oni chcą jeszcze iść gdzieś. W sensie gdzieś iść jeszcze drugi raz, a ja ch-, no i na pewno chcę iść na Hyperiona, ale to przy parkingu, no a ja... A ja po prostu chcę spać. Patrzcie, jesteśmy teraz w ogóle na kole młyńskim. Jesteśmy, tak się udało, że jesteśmy na samym szczycie. I tutaj mamy, no wiecie, całą Energylandię z jednej strony. I tu mamy całą Energylandię z drugiej strony. No, jesteśmy najwyżej i to mnie trochę stresuje. No, oj, i jeszcze się buja. Nie podoba mi się. A tam, Kamil, tam myśli, że mogą budować dalszą część? Patrz.
Ej, no mogą tam robić.
Tu byli chłopacy, tu byliśmy, czy idą chłopacy na Hyperiona. Mm, tam na tym dużym. Tak, byliśmy na tamtym, na Formule jeden, jeszcze potem może pójdziemy na pontony, jak się chłopakom będzie chciało. Tutaj byli na Zadrze. A nie, to na tamtym niebieskim byliśmy, tym ogromnym, no tam było strasznie, przyznam. Tam może budują kolejną część, kto wie. A w ogóle patrzcie, jaki to jest ogromny parking, po prostu tam jest tyle samochodów. Wow. Wow, wow, wow i wow. I wow. Jeszcze sobie wsiedliśmy, moi drodzy, teraz na takie smoczki i sobie jeździmy nad wszystkimi. Jej! <laughs> Przyszliśmy jeszcze raz na pontony, bo mi się tak podobało, że chciałam jeszcze raz. Jej, jedziemy jeszcze raz! Chłopacy jeszcze na koniec dnia poszli na Hyperiona, ja już nie mam siły, zresztą ja jeszcze prowadzę, więc tym bardziej nie chcę się jeszcze bardziej zdruzgotać, jeśli można to nazwać jakąś wymówką moją. Więc ja nie wiem, idę sobie może coś zjeść, coś napić się jeszcze, usiąść, bo i powiedzieli, że jak nie będzie kolejki, to sobie pójdą kilka razy i spoko, wiecie, jak sobie skorzystają. Um, więc zobaczymy, gdzie ja trafię. W ogóle w całej Energylandii, w ogóle śmieszny stojaczek. Są rozstawione dynie i naprawdę są bardzo ładne, niektóre są pomalowane. Ale naprawdę te takie naturalne, naprawdę wyglądają najładniej. Patrzcie, znowu tu są. I one są naprawdę wszędzie, wszędzie porozstawione. Tam kolejne. Jest już w ogóle osiemnasta, widać, bo się nawet robi ciemno, są po... Hyperion jest bardzo ładnie podświetlony, naprawdę bardzo ładny jest w ogóle, ale no niestety się boję. A jeszcze yy, kwestia dojazdu, no to to jest kolejna godzina, więc ja sobie tu eksploruję, to tu jest, aha, już zamknięta kafejka, no dobra. Nie wiem, czy nie jechali teraz przypadkiem, no ja naprawdę jestem, a jeszcze wiecie, ja prowadzę, więc godzina drogi. A jeszcze to nie jest koniec, bo dzisiaj w ogóle jedziemy do Jaśka. Wracamy do mnie, odwozimy mojego kuzyna. Ja się jeszcze muszę spakować, jedziemy do Jaśka jeszcze. Więc jeszcze na drugi koniec Krakowa, więc mnie dzisiaj jazdy czeka co niemiara. Moi drodzy chłopcy jeszcze szaleją tam. A, a, aha, to są sesje pod logiem moja. Patrzcie, jakie są kolejki na tego Hyperiona, ja. To ja się nie dziwię, że ich tyle nie ma, co jak oni dalej w kolejce stoją, nie? Ale sprawdzę. <laughs> Bo widzicie, może jadą. Znaczy, jakby mi mniej zależało, to bym tam podeszła bliżej, krzyknęła Jasiek! Tak jak się zawsze na niego drę. I ciekawa jestem, czy by się odezwał. No nie chcę może być szary, więc patrzcie, jak to nieźle nocą wygląda, jak w ogóle się jedzie, ale ja bym się zesrała, ja bym nie pojechała chyba tak. Znaczy, jeśli bym w ogóle pojechała, To na pewno tak nie nocą, to trzeba mieć mega jaja. A patrzcie, jak to jest tam mega fajnie oświetlone. Dobra, no właśnie Lesiek dzwonił, że wyszli, więc nie są tam, więc tak bym zrobiła sobie jeszcze siarę i tak, więc czekam na nich i moi drodzy, jedziemy chyba jeszcze do Netto, bo muszę jakiegoś blaka kupić albo coś. Mam w ogóle po przejeździe pontonem, pierwszym jeszcze, bo byliśmy dwa razy, mam całą mokrą bluzę z tyłu, więc właśnie zawsze na takie sytuacje woziłam bluzy, w sa- czy mam taką bluzę taką rozpinaną w samochodzie, no ale trudno, przebiorę sobie ją, bo lepsza taka niż mokra, żebym się jeszcze zaziębiła, więc sobie taką <laughs> rozpinaną z bagażnika po prostu ubiorę i będę w niej wracać, no trudno, jeszcze do sklepu pewnie w niej pójdę, bo, bo muszę iść do sklepu, muszę sobie kupić jakiegoś blaka, bo nie wytrzymam na powrót. No i tak, moi drodzy, opuszczamy, ale było naprawdę bardzo fajnie, na pewno też czas przyjadę, bardzo, bardzo fajne miejsce, może będę wtedy odważniejsza, żeby pójść na Hyperiona, bo na Zadrę myślę, że... Chociaż nie wiem. <laughs> Na Zadrę myślę, że nigdy nie pójdę, a na Majanę i na Hyperiona może kiedyś tak. Po prostu tylko na tych dwóch rzeczach nie byliśmy. Znaczy ja nie byłam, chłopacy byli. No i tak, więc do zobaczenia kiedyś. Jest moja wspaniała strzała. Znalazłam ją.